Hello guys.
Hello. I saw the Dragon Lore, bro.
What?
You have Dragon Lore? AVP?
Dragoror?
What the fuck, man? Oh, sorry, sorry, sorry. What the fuck? That gloves, that knife. Whoa, whoa, whoa.
No, w tym miesiącu do zgarnięcia jest taka oto kosa o wartości już ponad 800 zł. Cena cały czas rośnie, ponieważ rynek już się stabilizuje. Także co trzeba zrobić, aby ją wygrać? Wystarczy, że na stronie CSGO Skins z moim kodem BULION doładujesz co najmniej 10 zł. No i już masz szansę wygrać tę oto koskę, także bądź aktywny, subskrybuj kanał. No i 30 listopada będą wyniki. Powodzonka! Jeżeli chcesz pootwierać skrzynki do CS2, to zapraszam cię na stronę CSGO Skins, gdzie z kodem BULION zgarniesz darmowe 2 zł i 10 groszy na start oraz 10% bonusu przy doładowaniu. Do tego, jeżeli używasz mojego kodu, to automatycznie bierzesz udział w moich giveawayach, a często rozdaję serio ładne kosy. Na stronce znajdziesz wiele ciekawych trybów, jak na przykład loot boxy, case battle lub exchanger. No i nie zapomnij otworzyć darmowej daily skrzynki oczywiście. Dodatkowo regularnie na stronce odbywają się nowe eventy, w których możesz wziąć udział. Do zobaczenia na stronie!
Take the knife, take the knife. I won't see. <laughs> Sorry, bro. Sorry.
No problem, no problem, bro, no problem, easy, easy.
I don't want to.
Ale ten gościu jest zabawny, nie? Mi się wydaje, że to jest Polak w ogóle. Shox.pl. Jeszcze ten akcent, taki typowy, rodowity. Tak, Sebastian, pozdrawiamy. Pozdrawiamy Gdynię. Hey Shox, do you want my gun?
Wow! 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 Please, please. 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 Fuck you, fuck you.
<laughs> Boostują się. O, dobra, jest zaradny.
Ah, AVP, ooh. I want to send this to my dad. Wait, I send it to my dad. My dad plays this. No! No! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you! Fuck you, nigger! Fuck you! Fuck you!
Bro, uspokój się.
Ej, ten też jest z Polski w ogóle.
Spokojnie, mordo.
No kurde.
Ale fajna WP, czy nie?
No w chuj.
<laughs> Nie mogłem z twojej reakcji po prostu. Geniusz.
No, a ja chciałem to wysłać do taty, nie? Mój tata serio gra w CS-a.
Tak? To w następnej rundzie ci dam.
No. Dobra.
To musisz kupić AWP jakąś dla mnie.
Ja miałem skina, ale kupiłem sobie kosę i nagle nie mam.
A.
Sorry.
Kurde, nie pykło mi. <laughs>
Nie no, weź mnie nie bij. Weź mnie nie bij.
No ja chcę być na screenie, <laughs> chcę być na screenie tylko.
Nie bij mnie. Nie bij mnie. Aha, dobra, dobra.
Dziękuję ci, dziękuję ci. Weź sobie jak chcesz. O, no to nie jest. Ej, chodź się z nim, bo on mi zabrał ten. Hornet, chodź.
O kurde. Chłopie, co ty?
O co tu chodzi, to ja nie wiem, nie mam pytań już. Nie mam pytań.
Uciekaj!
<laughs> Ej, chłopaki, a dacie mi suba na internecie?
Ile masz godzin? Jasne. A ja cię chyba kiedyś widziałem. Nie wiem.
Gdzie?
No gdzieś cię widziałem. Tak mi się...
Jak ja z domu nie wychodzę, to jak to możliwe?
Albo na TikToku czy coś może na YouTubie.
Na TikToku?
Gdzieś cię widziałem. No, może tak mi się coś wydaje, że cię widziałem.
No bo ja ogólnie tańczę na TikToku do piosenek z Kolima.
To nie, nie.
Daj tam WP, daj WP. I on nie ma teraz znowu. <laughs> I ma zero, zero kasy. O shit. <laughs> To już jest znęcanie się chyba. Nie wiem, czy to jest karalne, czy nie.
Ty jesteś ten bulioner Fypy? Czy który to ty?
Ja?
No, który to ty, bo nie wiem. Na TikToku.
No ja jestem bulion kostka rosołowa.
Nie.
No ja ogólnie byłem profesjonalnym graczem, wiesz? Dlatego to...
Serio?
Ta, no.
A...
W 2014.
Nie.
No naprawdę. Ile miałeś wtedy lat?
3.
3.
3.
Tak.
Okej, czyli teraz masz ile?
14.
14. To ile ty masz?
Ja? 51.
Nie, no nie ma tyle.
Mniej masz na pewno.
Nawet Iza, który nie ma ani Pasza Biceps, nie.
Nie no, 41.
Nie, czekaj.
To w 2014 ty miałeś 16.
Co? <laughs> Jak on to policzył? Umiesz rambusty?
Niezbyt, ale mogę spróbować.
To dawaj, tam na wprost, jak wyląduje na twojej głowie, to biegniemy, nie? Dawaj, 3, 2, raz. Prawie się udało.
Sorry, sorry. Czekaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Bo ja nie umiem stamtąd.
No, kucaj. Jak wyląduje, to biegniemy, skup się. Okej. Prawie.
Blokuję go.
A.
W jakim teamie grałeś, Bulion wtedy?
Virtus Pro.
Virtus Pro.
No, no, no. Tylko na rezerwie, na rezerwie. <laughs> Że oni to łykają, to ja nie wiem, gdzie. <laughs>
Ej, mogę się spytać o imię twoje?
Kuben. Wtedy miałem nick. Kuba. Jakub.
Ale normalnie jak się nazywasz?
Jakub.
No bo wtedy w 2014 to był Snax, był Filip, był Wiktor, był Jarosław, Paweł, Janusz był. Pięcie było. Czyli Bial...
No i rezerwa jeszcze.
W 2014 roku nie było oficjalnych graczy na rezerwie.
A co, jak wpiszesz w chat GPT, to wtedy jeszcze nie było sztucznej inteligencji, to wiesz.
No, cool.
No dlatego nie wiem. A ty myślisz, że skąd mam takie skiny? Jak ja to wtedy kupowałem za grosze.
No, ale co, grałeś z Pasza Biceps?
Mhm, no, no, no. I ze snacksem pizzę jadłem nawet.
No, jakoś nigdy nie widziałem ciebie ogólnie, ale kojarzę cię z TikToka.
A. <laughs>
Znam Pasza Biceps, znam Izaka, znam tego.
Ohuhu!
O kurde.
<laughs>
Ale nie masz medalu, że wygrałeś wtedy.
Nie, nie, bo to na starym koncie jeszcze.
Ogólnie ci trochę wierzę, trochę ci nie wierzę, bo tak wcześniej gadałeś inne rzeczy. A jeszcze jak raz się nazywasz?
Na przykład?
Jak się nazywasz?
Kuben.
Kuba.
<laughs> Co tu chodzi? Jaki to jest wywiad w ogóle? <laughs>
A tutaj, w którym roku się urodziłeś?
No, w 83.
W 83.
Mhm.
No to niestety jest takie coś tym, ale ten Kuben się urodził w 88, nie?
No to na wiki źle jest napisane przecież, no wiem, kiedy się urodziłem, nie?
A nazwisko jakie masz?
No RODO, mordo.
Ale weź, no takie rzeczy to przecież jak jesteś profesjonalnym graczem, jak byłeś, no to wszędzie jest twoje nazwisko, nie?
No ale to wtedy, to stare czasy, ja już w ogóle się, wiesz, jakby nie chcę z tym utożsamiać.
No ale wiesz, na Wikipedii jest twoje nazwisko, nie?
A.
I tam w ogóle grałeś dla innego teamu, nie? Tam, że jesteś profesjonalnym graczem i że byłeś trenerem, ale nie Virtus Pro, tylko... Nie, kto to jest, czy...
To może jakiś inny Kuben.
Nie wiem. Dobra, wierzę ci, ale... Zapytam się jeszcze taty, bo tata pewnie by wiedział.
A wysłałeś screena Didorki tacie?
Tak, ale tata jest z pracy, to jeszcze ten...
A gdzie pracuje? Znaczy jako kto? Nie musi mówić gdzie. Jaka branża?
On w wojsku.
Tak?
Czekam teraz, tato rozmawia.
Dzwoni do taty się zapytać, czy to prawda. <laughs> Czy zna jakiegoś Kubena. Oh my god. Co tu się odbywa?
Tata mu mówi, że pamięta kiedyś takiego Kubena.
O, proszę, no. No ja może znałem twojego tatę.
Nie, tato nie zna, ale tata grał w Counter Strike 1.6.
O.
No.
<laughs> Co to jest za mecz?
Tata kiedyś był w takim teamie w 1.6, on mi opowiadał. Tylko to nie wiem, jakiś dobry team.
W jakim teamie?
Nie wiem, bym musiał się jeszcze spytać, ale wiem, że ten skrót to był NO. Ale to był taki słaby team.
M-O?
NO, NO.
N, O.
No, taki skrót był tego, tata mówił. Spytałem się taty, czy zna tego Kubena. Tata powiedział, że zna.
O, proszę, no.
No tata zobaczył teraz zdjęcie z AWP i wysłał taką minkę z otwartą buzią, takie zdziwienie.
A no widzisz, widzisz? Czyli może mieliśmy razem zdjęcie, czy co?
Znaczy gdzie? Z moim tatą?
No.
No to raczej nie, bo tata tam grał, ale nie jeździł na turniej.
A.
Bo tata nie był jakimś tam pro playerem, tylko na osiedlu sobie stworzyli team i grali.
<laughs>
A ci się tak dobrze gra z tym, tak, z tą bronią po środku.
Pro playerzy teraz tak grają, wiesz?
A.
Ja chcę kliknąć na awku tego gościa. A, sam się kliknął, okej. No a ja ogólnie, stary, teraz jestem youtuberem i właśnie nagrywam taki film, że wkręcam widza, że byłem pro playerem.
Ja nie!
<laughs> Lecisz na ty, nie?
Kurde. A jak można na tym, na YouTubie?
Bulioners.
Nie, serio! On ma 259 tysięcy subskrybujących, nie? Ja pierdzielę. Ale taki miałeś głos podobny, nie? Kurde.
Czyli jednak nie kojarzysz, jednak nie kojarzysz. Ale lecisz dalej ty, no.
Ja pierdzielę. Ty, ej, weź proszę, nie wstawiaj tego, jak przeklinam, nie?
Chcesz kogoś pozdrowić?
Nie wstawiaj tego, jak przeklinam.
Ale pozdrów kogoś, może potrafisz kogoś pozdrowić.
<laughs> Nie wstawiaj tego, jak przeklinam.
Ale wytniesz to, proszę, nie?
<laughs> Co mówisz? Mam wstawić, jak przeklinasz? Dobra.
Nie! Nie, bo mój tata to zobaczy, nie!
A, czyli mam dać same wycinki z twoich przekleństw, tak? Jako osobny filmik.
Nie! Nie!
A dobra, luz, luz. Ogarniemy.
Nie! Nie!
<laughs> No to już masz pobrane, nie?
Nie, proszę. Pozdrawiam tatę, mamę, ciebie, Horneta i 8C. I moją babcię i jego babcię.
Dobra. Pozdro.
Dziękuję ci.
Dobra, nara.
Dzięki, fajny mecz był. Na razie, panowie.
Nara.
Elo, elo.